nam nie wolno zrobić. Nie można powiedzieć, że te partie są dobre, że te partie mają rację, że te partie, prawda, nie. Wchodzimy w sojusz, bo lepsze jest szare niż czarne, ale nikt nas nie zmusi do powiedzenia, że szare jest dobre. To jest bardzo ważne. Z szarością można wchodzić w kontakt pod jednym warunkiem, że się widzi tę wyraźną granicę między tym, co jest białe, a tym, co jest szare. I od tego odpowiedzialność spoczywa tutaj na tym centralnym ośrodku, który zajmuje, prawda, żeby umiał powiedzieć członkom partii, gdzie się granica zaczyna, gdzie już dalej non possumus, prawda? Gdzie nie możemy się posunąć w tym kompromisie, gdzie nie możemy już zawierać sojuszu. Czasami ludzie mają do nas pretensje. Dlaczego żeście nie weszli w sojusz z tymi, z tamtymi? Inna sprawa, że ile razy żeśmy weszli w taki sojusz, to czasami to skończyło się to z reguły fatalnie. Już wyjątkowo fatalnym był sojusz z LPR-em, prawda, który się skończył tym, że nie wiem, czy pamiętacie, ale sojusz UPR-LPR dostał mniej głosów niż sama UPR i sama LPR dostawały w wyniku, więc to pokazuje, jak niewczesne sojusze mogą się skończyć, prawda? Sojusz może być bardziej taktyczny po wyborach niż sojusz wyborczy, a już w żadnym wypadku nie wolno mówić, że mamy jakieś wspólne wartości programowe. Ja zauważyłem pewną niepokojącą tendencję, że ile razy zaczynamy z kimś dyskutować o sojuszu wyborczym, to zaczyna się doszukiwanie wspólnych punktów programowych. Otóż to jest bez sensu. Można powiedzieć, panowie, idziemy do wyborów, prawda, dzięki temu przejdziemy barierę 5%, czy tam 10%, czy iluś, prawda, podzielimy się miejscami w Sejmie, do widzenia, dziękujemy, prawda, do następnych wyborów. Natomiast doszukiwanie wspólnych punktów programowych powoduje, że ludzie się nas zaczynają śmiać. No, wy tu z LPR, wy tu z PiS-em, prawda, wy tu z PO, prawda, no, skarżą pewne zarzuty. I dlatego ja jestem przeciwnikiem, zawsze byłem przeciwnikiem tego typu doszukiwania się wspólnych punktów programowych z partiami, z którymi rozmawiamy o sojuszu wyborczym. I mam nadzieję, że w tej chwili do żadnych tego typu porozumień programowych dochodzić nie będzie, bo to jest kompletnie bez sensu. To tyle chciałem powiedzieć o stosunku do innych partii. Przepraszam, bo może najwięcej mówiłem o naszej, ale bo tak bliższa ciału koszula. Natomiast jak ktoś ma szczegółowe pytania o tym, jakie były mechanizmy działania takich partii, to bardzo proszę, bo ja nie chcę mówić, tak, ktoś ma jakieś pytania konkretne, to jest moment dyskusji. Rozumiem, że w czasie się utrzymałem, tak? No to właśnie na dyskusję.
Jak to określić tą bezpiekę? Czy to jest 100 ludzi, 200 ludzi, 1000 ludzi, czy jeden?
Nie, no, zależy, też jest ośrodek, prawda, władzy. Mamy co najmniej dwa ośrodki, właściwie trzy. Czyli dawne WSI. Proszę pamiętać, że według zeznań tego oficera SB, Wałęsa, pan Wałęsa był, zanim został zwerbowany przez SB, był zwerbowany przez WSW, czyli późniejsze WSI. I najprawdopodobniej, jeśli został skreślony z listy SB, to dlatego, że przeszedł pod WSI.
Czy to się równa agentowi wpływu?
Nie, WSI to są Wojskowe Służby Informacyjne, jak najbardziej. Ja tutaj nie podzielam opinii kolegi Macierewicza, to, że to wszystko jedna wielka sowiecka agentura, to jest absolutnie nieprawda moim zdaniem. Tak jak w Rumunii czy w innych krajach wcale, jeśli Państwo myślicie, że na przykład PZPR kochała, ludzie z PZPR-u kochali Rosjan, to się mylicie. Ludzie z PZPR-u nienawidzili Rosjan bardziej niż ja, bo to oni musieli się z nimi bratać, musieli z nimi tę wódkę pić, musieli się obściskiwać, im się żygać chciało, prawda? W związku z czym, ale rozumieli dziejową konieczność i poza tym wiedzieli, że ich oparciem są Sowieci, bo gdyby nie pływanie się za chwilę, bo jak będziecie margać, to przyjdą Sowieci, prawda, to ich od władzy wywalono, więc oni to musieli robić z obrzydzeniem. Ale niech ktoś nie myśli, że ci ludzie z PZPR-u ich kochali. Jest to absolutna nieprawda. To samo tyczy oczywiście i bezpieki, która ma pewne wspólne interesy i całkiem możliwe, że ten cały wielki przewrót był zaplanowany przez różne grupy bezpieki w różnych krajach. Porozumienia między służbami specjalnymi sięgają lat 60. 60., gdzie już wtedy się mówiło o porozumieniu służb specjalnych amerykańskich i sowieckich ponad głowami swoich polityków. Służby specjalne są miejscem trudnym do kontroli, dlatego że tam mamy tajnych agentów, o których nie może nikt wiedzieć. I one nie dopuszczą i ludzie i cywili rozumieją, że się ich nie dopuszcza do list agentów, prawda? Więc szef bezpieki, czy to będzie Ameryka, czy to będzie Związek Sowiecki, tak naprawdę rządzi państwem w państwie. Bez kontroli.
A w imię czego to połączenie tych służb specjalnych amerykańskich i sowieckich?
No nie było połączenia. One mają swoje interesy, oczywiście zupełnie inne, ale czasami mają jeden wspólny interes, żeby na przykład nie doszło do odprężenia, bo jak dojdzie do odprężenia, to wtedy służby specjalne dostaną mniej pieniędzy, prawda?
Znaczy nie. Aha, interes.
Na przykład. To dotyczyło tamto porozumienie z lat 60., 63 roku, czy tam któregoś, prawda? Podobno takie było. A w tej chwili... Słuchaj, którego?
Jeśli można, jeden przykład taki.
Tak.
W czasie kryzysu karaibskiego w 1962 roku Taki moment odprężenia nastąpił wtedy, kiedy w pewnej restauracji w Waszyngtonie, rezydent wywiadu sowieckiego tamtejszy spotkał się z agentem CIA i ustalili, jak ma być. Ustalili, jak ma być, że Rosjanie wycofają rakiety z Kuby, ale w zamian za to Stany Zjednoczone wycofają rakiety z Turcji. I tak się stało. Przy czym prezydent Kennedy tym się wycofaniem rakiet z Turcji się nie chwalił. Chwalił się tym, że zmusił Rosjan na skutek blokady i tak dalej, zmusił Chruszczowa do wycofania rakiet z Kuby. No rzeczywiście Chruszczow wycofał, to prawda.
Także, a czasami mogą mieć odwrotne interesy, prawda? Na przykład, żeby wbudować eurosocjalizm w całej Europie, prawda? Wielkie dzieło. Dzieło w powiązaniu, prawda, z różnymi takimi tajnymi organizacjami jak Wielki Wschód Francji, prawda, i tak dalej. Przecież Państwo zdajecie sobie sprawę, że to, że kolega Michnik, Einenkiel, Holzer i Kroll, prawda? Wszyscy czterej ludzie podejrzewani od dawna o bycie członkami Wielkiego Wschodu Francji. Akurat oni dostali od pana Kozłowskiego, który był sekretarzem redakcji Tygodnika Powszechnego, od lat uważanego za prawda, organizację lewicowej, tej lewicowej pseudomasonerii w Polsce, no to dobitnie świadczy o porozumieniu zawartym właśnie w ostatniej chwili przez generała Kiszczaka, moim zdaniem poza wiedzą generała Jaruzelskiego, z tymi właśnie lewicowymi kręgami na Zachodzie i z bezpieką oczywiście tutaj działającą. Także są zawierane porozumienia, które wchodzą w życie, mimo że nie zostały zatwierdzone. No, przykładowo została zawarta konwencja parę lat temu Europejskiej Prokuraturze, prawda, Europejskich na nakazie aresztowania. I mimo, że konstytucje poszczególnych krajów nie przewidywały możliwości, na polskiej nie wydawano, to wydawano. Ludzi wydawano mimo, bo takie służby specjalne poczyniły porozumienia, takie jak ci dwaj agenci, o których mówił kolega Michalkiewicz, prawda, się porozumiały. Odpowiedni tam rezydenci <laughs> zebrali się, tam ministrowie tam spraw wewnętrznych, podjęli taką decyzję i one były wykonywane, mimo że konstytucje na to nie dopuszczały. Prawda? Z góry było wiadomo, co jest. Na przykład, jeżeli było powiedziane, że powstanie obywatelstwo europejskie, to zarządów PiS-u, który był partią narodową, szykowano już wzory paszportów, w których nie było na górę Polska, Rzeczpospolita Polska, u dołu Unia Europejska, tylko było u góry Unia Europejska, u dołu Rzeczpospolita Polska. Prawda? I te wzory używano, bo tak postanowiono w Unii, przecież od 1 grudnia, z opóźnieniem, co prawda, myśleli, będzie wcześniej, w wyniku obstrukcji Klausa, Irlandczyków, prawda, no i po części świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, prawda, nastąpiło opóźnienie półtoraroczne w tej sprawie, ale paszporty były gotowe, <laughs> wzory paszportów. I od 1 grudnia jesteśmy w tej chwili obywatelami Unii Europejskiej.
Bo do tej pory, do 1 grudnia, byliśmy obywatelami Polski, a pojęcie obywatelu Unii Europejskiej to była tylko taka nazwa ogólna, że obywatelem nazywa się każdego, kto jest obywatelem jednego z państw Unii Europejskiej. A w tej chwili jest to pojęcie prawne. W tej chwili jesteśmy obywatelami Unii Europejskiej, prawda? Trzeba zdać sobie sprawę, to jest taka pozornie drobna różnica, ale na przykład w momencie, kiedy prokurator w Portugalii wyda nakaz, czy słynny prokurator ten hiszpański, jak tam się nazywa na G taki,
Garzonka.
tak, wyda polecenie aresztowania kolega Michalkiewicza za głoszenie antysemityzmu i umieszczenia go w hiszpańskim więzieniu razem z kilkoma terrorystami z ETA, to
To nie byłoby takie złe, bo tam jest ciepło.
no tak, oczywiście, no.
W więzieniu?
To będziemy wiedzieli, że to pojęcie obywatel Unii Europejskiej ma całkiem
I dobre wino.
konkretny wymiar.
Wolałbym w Hiszpanii niż na Nowej Ziemi, no.
Tak. Nie no, to jest zaleta. Dlatego zawsze mówiłem, że wolę Kaddafiego od Stalina. Tam jest cieplej.
No ale kalamusz Kaddafiego to niestety to nie jest nic dobrego.
Nie mówię, że to jest coś dobrego, my tylko mówimy o temperaturze.
Pana zdaniem, dlaczego Klaus się złamał? Wyglądał na Wacław Klaus.
Właśnie, no załamał się, bo się załamał świętej pamięci Lech Kaczyński, w sensie nie załamał, tylko to było od początku zaplanowane moim zdaniem. A Klaus, ja pana Klausa pamiętam jeszcze z lat 70. chyba, spotkaliśmy się na kongresie w Monachium i on naprawdę wierzy w to, co mówi. I on naprawdę był wolnorynkowcem, o tym Mont Pelerin Society był tam członkiem. I dlatego Eurolewica darzy go szczerą nienawiścią. Dlaczego się złamał? No nie wiem, czy mu grożono. Bo to nie tylko chodzi o to, że przyszła jakaś banda lewaków i mu w własnym gabinecie mu wymyślała.
No ale sam został już w końcu.
No, problem polega na tym, że tam padają konkretne groźby. Włącznie z groźbą pozbawienia życia, prawda? Wiadomo, zdarzy się wypadek komuś, prawda? Zdarzają się wypadki, nie, zatruje się czymś, prawda? No, grzybkami albo czym innym, prawda? Wiadomo jak to jest, prawda? Pani pierwszy mąż jak na zatruł się grzybkami, a drugi też zatruł się grzybkami, a dlaczego trzeci wpadł do piwnicy? Bo nie chciał jej grzybków, prawda? <laughs> Więc różne wypadki się zdarzają ludziom i być może takie groźby też działają, nie mam pojęcia.
Ja mam pytanie, czemu tak nagle LPR i Prawica RP wyrzucono? Tam za mało agentów było, czy jak to? Bo swego czasu LPR miało 20 prawie procent w poparciu tam do tych Parlamentu Europejskiego przecież.
LPR? LPR? No to było w wyborach parlamentu i to dzięki ojcu Rydzykowi. Skoro ojciec Rydzyk przestał popierać LPR, to poparcie dla LPR wyparowało w sposób momentalny.
A, dzięki Rydzyk, tak. Aha.
Tam chodziło o jakieś pieniądze oczywiście. Ja nie wiem dokładnie jakie, może kolega Michalkiewicz więcej wie na ten temat, ale...
Nie, nie o pieniądze może.
Nie?
Nie.
Ja oczywiście opieram to, co powiem za chwilę, na swoich domysłach, bo ojciec Rydzyk mi się nie zwierza, ale z tego, co słyszałem i widziałem i reszty się domyśliłem, to dlatego, że Roman Giertych zrobił dwie rzeczy. Po pierwsze, oszukał ojca Rydzyka. Przestał się go słuchać po prostu po zwycięstwie wyborczym, a po drugie zaczął wywalać z Ligi Polskich Rodzin różnych ludzi, którzy tam, znaczy co do których nie miał przekonania, że pozwolą mu sobą kierować. I Liga Polskich Rodzin ewoluowała w taki sposób, że jej takim najtwardszym jądrem stała się Młodzież Wszechpolska, organizacja dyspozycyjna całkowicie wobec Romana Giertycha. I to była partia wewnętrzna Ligi Polskich Rodzin i taka otoczka słabnąca jeszcze takich z tych ludzi, którzy tam doszlusowali w tym pierwszym okresie. No i oczywiście to z punktu widzenia Giertycha było o tyle racjonalne, nie powiem, że słuszne, ale racjonalne, że no, chciał mieć partię, która nie będzie nim rządziła, tylko on by nią, żeby on nią rządził. No ale okazało się, że taka partia razwiedce nie jest do niczego potrzebna. <laughs> I tyle. I tak się to skończyło. Roman Giertych rzeczywiście pod koniec sprawiał wrażenie, że utracił poczucie rzeczywistości. Próbował się ratować prawdopodobnie jakimś takim doraźnym, takim rozpaczliwym porozumieniem z razwiedką, bo tylko w ten sposób mogę wytłumaczyć pomysł już taki agonalny, żeby na premiera rządu lansować Janusza Kaczmarka. Tylko tym sobie to tłumaczę. Bo niczym innym, no akurat w nim sobie upodobał, to nie, także tak to wygląda. Przepraszam, telefon mi dzwoni.
Tak, Kaczmarka, ja znam pana Kaczmarka i ja bym z niego premiera nie zrobił, szczerze mówiąc.
No ale czy ta Liga Polskich Rodzin nie powstała wbrew rozwiedce? No przecież jak swoją Rydzyk powstał.
Nie mam pojęcia, nie chcę się na temat, że tak powiem, wpływów rozwiedki w agencie. No chcę tylko powiedzieć tak, że w obozie narodowym wpływy bezpieki były duże, ale uwaga, ale uwaga, również to działało w drugą stronę. Wpływ narodowców na bezpiekę był duży. I